Do którego kiedyś nie wiedziałem, jak naprawdę dotrzeć. No wracaj. Chodź tu, chodź tu. I chyba to nie ostatnie są jaszczuroczołki. Jeszcze chyba będą dwa. Znaczy, tak jak mówiłem, odcinki będą się pojawiać, no tak gdzieś około postaram się 3 w tygodniu. Ogólnie i tak uważam, że ta seria naprawdę teraz idzie w miarę w szybkim tempie. I sądzę, że gdzieś tak do końca kwietnia na pewno już ją zakończę. Jestem tego... Wow, padły, ale mi też zadały. Że ją gdzieś tak do końca kwietnia na pewno skończę. Na razie żadnych jednak nie zaczynam. Wolę zająć się tą jedną tak konkretnie, a nie tak jakoś tak to rozrzucać na kilka części. No. I tak to będzie właśnie. Feomathar.
Trudno uwierzyć, że nadal znajdują się ludzie gotowi poświęcić własne życie, byle tylko zobaczyć prawdziwego smoka.
Kolejny smok.
Nie przyszedłem tu z wizytą towarzyską. Uprzejmości musimy chwilowo odłożyć na bok.
Chyba nie chcesz mi powiedzieć, że zamierzasz rzucić mi wyzwanie. <laughs> Skręcę ci kark, człowieczku.
Tymi swoimi krótkimi łapkami.
Nie tak szybko, przyjacielu. Mam ze sobą oko i nosa. Nie masz wyboru. Odpowiesz na moje pytania albo zdechniesz w męczarniach.
Zatem pytaj, póki jeszcze możesz. Twoja władza nade mną wkrótce się skończy.
No to szybciutko, kim jesteś?
Kim jesteś?
Nazywam się Feomathar. To wszystko, czego się o mnie dowiesz. Spalę cię na popiół, gdy tylko wyrwę się spod władzy oka.
Ale ty masz mi mówić wszystko.
Każdy smok ma miejsce, w którym przechowuje swoje skarby. Gdzie jest twój skarb?
W miejscu, do którego nigdy nie dotrzesz. Postaram się o to, gdy moc oka osłabnie. Ukryłem swoje skarby wysoko na rozgrzanych skałach, gdzie nie dotrze żadna pozbawiona skrzydeł istota.
Jak mogę pokonać twego pana?
Mój pan jest wszechpotężny i niemal niezwyciężony.
Gdybyś okazał się wystarczająco głupi, by stawić mu czoła, czeka cię długa, powolna śmierć w okrutnych męczarniach.
Niemal.
Nie pierwszy raz słyszę coś takiego. Niemal niezwyciężony, a więc można go pokonać. Mów więc, co muszę uczynić?
Aby stawić mu czoła, musisz posiadać rzeczy, których on nigdy nie pozwoli ci zdobyć.
Co dokładnie?
Musisz posiąść najwspanialszą zbroję, jaką widział ten świat, i założyć ją do ostatniego starcia.
Mam szatę.
Potrzebujesz runy, która powstała specjalnie dla ciebie, ale najtrudniejszym do spełnienia warunkiem jest znalezienie 5 towarzyszy gotowych pójść za tobą na pewną śmierć. Dopiero wtedy możesz stawić czoła mojemu panu.
Nic takiego raczej.
Oko straciło swoją moc. Naciesz się ostatnimi chwilami życia.
Wzajemnie. A teraz uciekam. <laughs> Dobra, może jakoś stąd go trzeba zniszczyć. Jest. Jest, on też w nas strzela. Co jest nieprzyjemne. Ale to chyba jedyny taki dobry sposób na jego pokonanie, żeby tutaj się skryć jako mag. Dobra, szybko. Jeszcze jedna. Jest! 4,5 tysiąca. Brawo. Smok padł w tej epickiej walce. I nie mogę na niego najechać. To jest bardzo kłopotliwe. Bo skąd wezmę serce? <laughs> Oj, oj, oj. To naprawdę jest nieciekawe. Bo nie wiem, czy nie będę musiał jeszcze raz go zabić, niestety. Jak mi się nie uda go... Może tak bym zapiszę i tutaj wczytam. O, jest, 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 udało się. Jest, mam serce. Myślałem, że już będzie takie... Jakoś tu się wskakiwało po ten skarb. Ale można też z drugiej strony i chyba też to będzie najkorzystniejsze. I chyba tak zrobię. Chyba że jakoś tutaj wskoczy weź.
O, jest, udało się. Brawo. Jeszcze jeden. Dawaj, jest. Jesteśmy przy skarbie. Udało się. Tutaj jest znowu parę mieszków, może jakiś miecz, jakiś łuk chyba też widzę tutaj. Długi, dobry miecz. Łuk jesionowy, skórzany mieszek. Dużo skórzanych mieszków. Tutaj kurczę, nie da się tego miecza podnieść niestety. A myślałem, że jednak można. Chyba wszystko, co on miał tutaj, co można podnieść z tej kupy złota. No cóż. Dobrze, to tyle. A kolejny smok myślę, że przy następnej okazji nagrywania, bo teraz już raczej zakończę. O, jeszcze miecz. Na tyle będzie. Ale jeszcze może jednak teleportuję się do zamku i zdam raport Garondowi, że udało się pokonać trzeciego smoka. Jest. I nie mogę zapomnieć, żeby przed tym czwartym smokiem pójść do Angara i pomóc mu w uzyskaniu amuletu. Tak, o to nie mogę zapomnieć, bo quest przypadnie, jeśli pozbędę się już smoka, tego lodowego.
Teraz tylko gadanie.
Założę jeszcze oko Minosa. Wielka moc.
Zrobiłbym to inaczej.
Tak. Ja też bym tak to zrobił.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Dobra. Garond, Garond, Garond. Mam dla ciebie kolejne wieści.
Mam wiadomości dotyczące smoków.
Mów!
Ognisty smok z wulkanu na południu już nikogo nie zaatakuje.
To dobra wiadomość. Masz tu trochę pieniędzy na lepszy ekwipunek.
Czy w międzyczasie zaatakowały was smoki?
Na szczęście nie. Na razie mamy spokój.
Niektóre problemy rozwiązują się same.
Cool. To jeszcze może niech nam Orik powie... A, i quest przecież. Że Hoszpak nie żyje.
Hoszpak nie żyje.
Gdzie jest? 2 poziomy.
Wspaniale. To powinno zasiać zamęt wśród orków.
Już.
Może mimo wszystko jest jeszcze dla nas nadzieja. Mam nadzieję, że to wydarzenie pozwoli nam nadrobić straty ostatniego tygodnia.
Nie, nie ma.
Potrzebuję więcej informacji o smokach. Wydaje mi się, że nie dotarłem jeszcze do wszystkich smoków. Może coś uszło mojej uwadze.
Na zachód stąd rozciąga się wielka połać pokrytych lodem pustkowi. Nie zdziwiłoby mnie, gdyby jeden ze smoków ukrył się właśnie tam.
Mhm. A ty to nie lubię cię. Dobrze, to już mam... Wow! 6 poziomów wbiłem w Górniczej Dolinie. Fascynujące. Będzie Będzie się czego uczyć.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Dobrze, to na ostatniego już smoka przyjdzie czas prawdopodobnie przy kolejnym nagraniu.
To było przecież jasne.
A, i Feros, ten jego miecz miałem oddać.
Skąd ty to masz?
Gdzie ty jesteś? O, jest.
Ode mnie nie usłyszysz nawet słówka.
Znalazłem twój miecz.
Dzięki. Jestem twoim dłużnikiem.
Trudno mi w to uwierzyć.
W zamian pokażę ci kilka sztuczek, dzięki którym będziesz mógł lepiej.
Nie, dzięki.
Skąd ty to masz?
Dobrze, to do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
A to tylko gadanie.
Mam nadzieję, że już skończę ten czwarty rozdział. Oj, szybko leci, szybko, naprawdę. Kiedy już się tak nagrywa tak dosyć szybko, to naprawdę leci to nie wiadomo kiedy. Trzymajcie się, na razie.